Cześć, następny dzień. Jesteśmy na lotnisku, zostawiliśmy psa, zostawiliśmy auto. Co to się wydarzyło, że wylatujemy, o tym Wam powiemy i dlaczego i gdzie lecimy. To też myślę może być ciekawe. Więc tych dwóch rzeczy dowiecie się z tego odcinka, zatem w tym odcinku nie jedziemy, tylko lecimy. Jesteśmy na lotnisku w Bangkoku, tym podrzędnym, czyli ten Don Mueang dla tych tańszych linii lotniczych. Za 2,5 godziny mamy lot. Jesteśmy odprawieni. Musimy sprawdzić jeszcze wizę. Tutaj muszą w okienku nam potwierdzić, że mamy dobrą wizę. I lecimy. Zatem słyszymy się, widzimy się w trakcie lotu. Nie jedziemy, tylko lecimy i miłego oglądania. Przeszliśmy już odprawę. Sprawdzona wiza, więc tutaj żadnych problemów. Przeszliśmy kontrolę bezpieczeństwa, kontrolę tutaj migracyjną i jesteśmy już w hali tutaj odlotów. Szukamy naszej bramki i lecimy, jedziemy, lecimy dalej. Kto zgadnie, gdzie jesteśmy, dostanie uścisk dłoni prezesa. Zobaczcie, wyjęliśmy już pierwsze pieniądze, 100 tysięcy, 200 tysięcy i pół miliona, łącznie 2 miliony dongów. A jeśli jesteśmy w dongu, to jesteśmy w Wietnamie. Jest to 300 ponad złotych. Cześć, dojechaliśmy zatem do Wietnamu na dwie noce. Zostawiliśmy psa, zostawiliśmy auto i teraz trochę pozwiedzamy.
A opowiadamy historię, dlaczego do tego, jak do tego doszło?
Jak do tego doszło, nie wiem, opowiemy pewnie w autobusie, bo musimy znaleźć autobus albo jakąś tanią opcję komunikacji dostania się do miasta. Pozdrawiamy z Hanoi, czyli północ Wietnamu. Musimy jakieś pieniądze rozmienić. I zastanawiamy się, czy tutaj się opłaca, czy nie. No jak na lotnisku jest zazwyczaj drożej.
No nie opłaca się, ale nie mamy wyjścia.
Szukamy autobusu, taniego autobusu numer 7, który podobno będzie kosztował złotówkę, czyli najtańsza opcja. Jest też autobus 86, ale on ma kosztować chyba 8 zł. Zatem będziemy szukać tutaj najtańszej opcji. Idzie nam coraz lepiej. Siódemka zaraz będzie. Jest tańsza. Poczujemy klimat lokalny, a nie pod turystów, więc mam nadzieję, że o tam siódemka już pojechała. Czyli pewnie z tego co widzę siódemeczkę. Tak, to musimy złapać. Ale tutaj są autobusy, więc pewnie
Dlatego nie miała pasażera w sobie?
Szukam, szukam. Wzięliśmy jednak autobus 86, który jest przyspieszony. Koszt za osobę 45 tysięcy, to jest gdzieś 8 zł, czyli dla dwóch osób 16 zł. Tej siódemki nie mogliśmy odnaleźć, nie wiemy, w którym miejscu ona dokładnie startowała. No ale też to nie jest duży koszt i trochę szybciej dojedziemy. Zaraz powinniśmy startować, bo już mamy bilety kupione. Tam gdzieś jest nasz hotel, gdzieś bardziej na prawo, gdzieś tam. Mamy jeszcze z 5 minut. Także jest karma dla psów, więc te psy jakoś tutaj jednak
To jest też weterynarz, bo to jest tam kobieta.
żyją, te psy jednak, przysłowiowe.
Jedzą czy nie jedzą?
I nasz hotel jest tam na lewo.
To jest ten biały z tymi brązowymi oknami jakby?
Chyba tak. W tym kierunku będziemy zmierzać docelowo.
Jesteśmy gotowi na eksplorowanie miasta. Kurteczki pierwszy raz założone od Chin. Egg coffee na prawo.
Nawet ja spróbuję.
O, teraz coś zjemy.
Teatr lalek. Ale to jest wspaniale. Chaos.
Daleko nie zaszliśmy. Mamy zupkę za 6 zł. Thank you. Okej, super.
Perfect, thank you.
Wow. I taka zupka teoretycznie koło 6 zł za sztukę.
Thank you so much. Świetna. Pani ma pączki, tak?
Kupiliśmy pączki. Przynajmniej tak się nam wydaje, że to są pączki. Trzy rodzaje, zaraz będzie opinia na ich temat. Pierwszy pączek wygląda jak w Polsce. Zobaczymy, co to jest. Dobry. Przypomina bardzo. W sezamie. Zobaczymy, czy tylko z zewnątrz się różni, czy w środku też.
Dobra, pani nam każe odejść.
Ten nie jest słodki. Inny, każdy jest inny. Ale dobre, smaczne.
Znajdujemy się w Hanoi, w stolicy Wietnamu. To jest stolica Wietnamu, bo mamy tak naprawdę dwie miejscowości największe w Wietnamie, czyli Ho Chi Minh na południu, inaczej mówiąc Saigon, i Hanoi, który jest stolicą. Dlaczego tu przyjechaliśmy? Ponieważ skończyła się nam wiza w Tajlandii, czy wiza, za parę dni się nam kończy wiza i musieliśmy zrobić tak zwany visa run, czyli wyjechać z kraju na parę dni i z powrotem wrócić i dostać z powrotem na jakiś okres czasu nową wizę, więc musieliśmy wyjechać. Dlaczego samolotem, a nie samochodem? Ponieważ samochodem będzie ciężko z powrotem wjechać i dwa, są ograniczenia wjazdu do Tajlandii drogą lądową w ciągu roku. Zatem lepiej jest wlatywać samolotem, gdzie tych ograniczeń nie ma i można się nawet 6 razy w ciągu roku opuszczać kraj i wjeżdżać jeszcze raz. Więc poleciliśmy samolotem. Druga sprawa, dlaczego Hanoi, a nie gdzieś indziej? Ponieważ chcieliśmy zobaczyć Wietnam, natomiast do Wietnamu autem nie wjedziemy, jest to mega skomplikowane i na ten moment niewykonalne dla samochodów na obcych blachach. I dlaczego Hanoi, a nie Saigon, czyli południe kraju? Ponieważ jest tutaj zimno, mamy kurteczki i te sprawy i po prostu mamy temperaturę, aż nam jest czasami nawet zimno.
Powiedz jeszcze o psie. Czy ja mam powiedzieć?
A co jest pies?
Może ty powiedz.
Pies został w Bangkoku razem z autem u Kasi kuzynki. Pozdrawiamy kuzynkę i partnera narzeczonego.
U narzeczonego mojej kuzynki, w sumie u mamy narzeczonego mojej kuzynki, żeby było bardziej skomplikowanie.
Tak. Tak, który jest Tajem i jego mama mieszka w Bangkoku i tam pod jej domem zostawiliśmy auto i małego, dużo mniejszego Samiego jak auto.
Także mamy nadzieję, że odbierzemy Samiego i auto <laughs> całych i zdrowych, nie no żart na pewno. A my cieszymy się urokami chłodu przez 2,5 dnia. A następnie wracamy do Tajlandii. Mamy nadzieję otrzymać wizę na kolejne 2 miesiące. No i tak to postanowiliśmy fajnie rozwiązać.
Czyli dwie noce i później wracamy do kamperowania spokojnie, na pewno jeszcze trochę podróżujemy, nie kończymy tego.
Tutaj jest rzecz odkryta przez Kasię, wyczytana przez Kasię, czyli kawa z jajkiem. Egg coffee, tutaj coffee, popularna w Wietnamie. Zatem Kasia lubi bardzo jajka, kawę tak średnio, więc mam nadzieję, że polubi tutaj to połączenie.
Kawy nie cierpię.
Ale chyba nie będziemy nagrywać tego reakcji na ten, bo myślę, że będzie to taka mina bardzo skwaszona.
Mojej reakcji. Kawy próbowałam w życiu może ze 3 razy i za każdym razem mi nie smakowała.
No więc może dzisiaj, ale to wyłączymy kamerę poza kamerą i później zobaczymy. No i słuchajcie, jestem po testach Kasi, tutaj nie do końca to podpasowało, natomiast dla mnie no takie połączenie kawy z jakimś takim koglem, moglem, ciekawe doświadczenie, ale bardziej jako ciekawostka niż tak na co dzień. Na co dzień musi być taka tradycyjna, mocna siekiera. Który coś takiego. Poszliśmy na masaż 45-minutowy pleców i nóg, stóp. I to był chyba rekord, jeśli chodzi o wiek masażystów. Myślę, że Kasi masażystka miała 14 lat. Mój masażysta miał 15 lat. To jest rekord. I cenowo też wydaje nam się, że są najdroższe masaże w okolicy, tak? Bo tutaj za 45 minut po zniżce wyszło 30 parę złotych plus napiwek.
Ale jeszcze chcieli napiwek i nie chcieli nas wypuścić bez napiwku konkretnej kwoty, którą tam mieli na karteczce, chyba że nie wpadli do wody.
Jeszcze napiwek. Tak. Tak, tak.
To nie było tak, że sobie można dać napiwek ile się uważa, tylko oni mieli konkretne kwoty, które przyjmują na ten napiwek.
Tak, tak, tak. W żadnym innym kraju tego nie było i ogółem tutaj ta cena, którą mieliśmy, to jest ok, powiedzmy, patrząc na inne miejsca, ale tak czy siak jesteśmy zaskoczeni, no bo jednak Wietnam jest na przykład biedniejszy stosunkowo od Tajlandii, a jest drożej, jeśli chodzi o masaże. No widocznie tutaj ta kultura masowania nie jest aż tak powszechna, bardziej te salony są tutaj, tak, bardziej pod turystów jakieś, to się nie nazywa masaż, tylko spa, tak, więc no trochę takie zrobione pod turystów.
No. Uważaj. Takie pod turystów pewnie. No ale fajnie ta 14-latka, jakby cokolwiek to nie brzmiało. W sensie dobrze masowała, tak bardzo mocno te plecy masowała, także no nie było to takie smyranie po plecach, jak czasem mieliśmy, że po prostu nie było czuć tego masażu.
No.
Tutaj tak, bardzo, bardzo fajnie, bardzo mocno. No ale nie wiem, jak to się ma do pracy takich młodych osób. No chyba że oni tak wszyscy młodzi wyglądają, że ona ma 24 lata, a nie 14.
No nie, nie, nie. Dostaliśmy najmłodszych. No i zleciała nam godzina, bo o 21:15 mamy co? Tutaj mamy teatr, jak to się nazywa?
Lalek.
Teatr wodnych lalek?
Teatr lalek na wodzie. Jakoś tak.
Teatr lalek na wodzie.
Water Puppet Theater.
Bầu bài Du Vong Dân ca Nam Bộ, người biểu diễn nghệ sĩ ưu tú Tố Loan.